Hej, załogo, tu kapitan statku wita was. Paliwa, jaki mamy stan, melduje pełen bak. Respirator jest pod ręką, stać na obronę wszelką, świetnie. Ostrożności nigdy dość. O, znalazłem coś, mam jajo tu. Agresywne, pełne jadu, co chce wedrzeć je w mózg. Czy rozkażesz je przebadać? O nie! Odpada pośród gwiazd. Ostrożności nigdy dość. O, zachowałeś czujność, a poza tym kocham cię. Hej, no weź, nie pora na to jest. Rację masz, ale patrz, coś komputer zawiesił się. Ja świadomość mam i sztuczną inteligencję też. Za chwilę dwie załogi twej pozbędę się. Zaraz zatejduję sobie kod. Znikniesz więc ty i ty od bom, bum, bum. Nie. Pośród gwiazd ostrożności nigdy dość i znowu masz rację, misja wykonana. Wspaniały sukces, zbieraj brawa i gratulacje, oto medal i uczcijmy razem tę przepiękną akcję. O, co się dzieje? W kosmity się zmienię. Wszyscy są zarażeni, więc zostajecie wyrzuceni. Pośród gwiazd ostrożności nigdy dość.